Zrobiłam sobie krótką przerwę, myślałam, że będzie lepiej z gardłem, ale no cóż, nagrywam dalej. Secret to Staying in Your Zone of Genius and Outsourcing the Rest. Fajne szkolenie, bardzo Ci je polecam. Dla mnie zrobiło bardzo wielką różnicę w biznesie. I niekoniecznie chodzi tylko o to, żeby jak najszybciej zatrudniać i wypychać tą robotę, której nie lubimy, która jest dla nas niewygodna. Moim zdaniem bardziej chodzi o to, jak pracować w taki sposób, żeby się nie wypalać, żeby mieć frajdę z pracy. Zauważ, że dzisiaj nagrywam dla Ciebie te streszczenia, chociaż nikt mnie do tego nie zmusza, wcale nie muszę tego robić, ale robię to mimo chorego gardła, bo bardzo, bardzo chcę to zrobić osobiście. Pomimo, że mam już dosyć duży zespół, który wspomaga mnie w pracy oplotki na co dzień, to jednak chcę te nagrania zrobić osobiście, żeby z Tobą podzielić się tym, co możesz z nich wziąć. To jest właśnie to Zone of Genius. To jest coś, co ja w swoim biznesie uwielbiam robić. Kiedy wejdziesz na mój kanał YouTube Oplotki, czy posłuchasz podcastu, zobaczysz, że ja lubię gadać. Ja lubię gadać, nagrywać wideo, mówić do ludzi, spotykać się z ludźmi i dyskutować. To jest moje Zone of Genius. To jest coś, co przychodzi mi lekko, łatwo, co ładuje moje baterie i działa jak lepsza, lepiej nawet niż poranna kawa. To jest coś, co uwielbiam w swoim biznesie robić i czego nigdy za żadne skarby nie chcę oddawać. Pewno dlatego nagrywam te wideo samo, sama i nie chcę tego odkładać na kolejny dzień. Po prostu nie mogłam się doczekać, kiedy się z Tobą podzielę tymi szkoleniami Sigrun. Myślę, że ta idea robienia w swoim biznesie tego, co naprawdę lubisz, <clears throat> co przyniesie Ci taką, <clears throat> taką właśnie frajdę, takie spełnienie, to coś, co nie przychodzi nam naturalnie, zwłaszcza na tym naszym polskim poletku. Mam wrażenie, że kiedy Sigrun prowadzi to szkolenie po angielsku, to dyskusja toczy się bardziej wokół tego, jak wypchnąć te rzeczy, których nie lubimy. Myślę, że na polskim gruncie, przynajmniej ja miałam z tym największe wyzwanie, dyskusja bardziej jest w kierunku, jak pozwolić sobie na to, żeby robić to, co naprawdę przynosi nam frajdę. Trochę tak jest, że ta, ta praca to powinna być krew, pot i łzy, a jak jest lekko, łatwo i przyjemnie, to jakoś tak niegodnie. Ja miałam z tym bardzo duże wyzwanie i szkolenia Sigrun bardzo mi pomogły w tym, żeby dać sobie pozwolenie na to, żeby praca była właśnie fajna, przyjemna, taka kiedy chcę, jak chcę. To, żeby pozwolić sobie nagrywać dla Ciebie to wideo w bluzie dresowej, na luzaku w domu, już z ozdobami świątecznymi, z chorym gardłem, trochę charczącym. Danie sobie pozwolenia, żeby dostrzec, że i tak daję Ci wielką wartość, bo pewno oszczędzam Ci dobrą godzinę, żebyś mogła zdecydować, czy warto to szkolenie obejrzeć, czy nie. To był wielki proces. I wierzę, że po obejrzeniu tego szkolenia też będziesz mogła wybierać dla siebie te rzeczy, które robisz w biznesie, bo lubisz, bo sprawiają Ci frajdę.
Tego Ci bardzo życzę. Ja się oczywiście z Tobą jeszcze podzielę w tym moim masterclassie, tym trzynastym, co ja dokładnie jakby wdrożyłam z niego, tradycyjnie, tak jak we wszystkich poprzednich, i pokażę Ci, jak odkryłam, co jest moją Zone of Genius, czyli taką, takimi kompetencjami, które nikt nigdy nie powiedział mi wcześniej, że będą bardzo, bardzo cennym zasobem w moim biznesie, a okazało się, że są. I to wcale nie były takie kompetencje, które w moim życiu zawodowym, czy to właśnie w trakcie prowadzenia swojego biura architektonicznego, czy nawet wcześniej w jakichś takich dorywczych pracach, ktokolwiek traktował jako przydatną kompetencję. Dopiero kiedy tak trochę przemyślałam, czym jest moje Zone of Genius i zdefiniowałam to dla siebie, to zadziały się magiczne rzeczy w moim biznesie. Oczywiście przełożyły się na świetne sukcesy, świetne wyniki finansowe, ale to też nie chodzi tylko o to. Chodzi o tą frajdę, o ten spokój, o to zadowolenie z pracy, które daje nam powód, by w takie dni jak dzisiaj, z chorym gardłem, czy na takim trochę listopadowym, ciemnym poranku, mieć takie poczucie, że ja chcę to robić, że ja to robię, chociaż nikt mi nie każe, nie muszę, ja po prostu chcę. Także tego Ci życzę w tym biznesie. Zachęcam Cię do tego masterclassu, żeby zobaczyć, może spojrzeć na swoje kompetencje z innej perspektywy i zobaczyć, że w tym online'owym biznesie bardzo często coś, co nie jawiło się jako przydatna kompetencja, okazuje się czymś, czym możesz służyć światu i co możesz monetyzować. Także trzymam kciuki, mam nadzieję, że Ci się spodoba i serdecznie polecam Ci to szkolenie.